Leci za dwieście siedemdziesiąt złotych mugloczek. Na sam początek elegancko. I mamy kosę dla bota Arnolda, Bowie Marble Fade. Siemandero, z tej strony Galii, jesteśmy na G cztery Skinsie. W ostatnim odcinku nam fajnie oddało. Miejmy nadzieję, że i tym razem tak będzie. Więc co, może przejdźmy od razu. <laughs> Prosto z mostu idziemy do battle, no nie, nie ma co się pierdzielić. dwa trzysta budżet na dzisiejszy odcinek. Dołączamy tutaj może do zawodnika, który stworzył bitle, bitle, battle za sto sześćdziesiąt pięć ziko. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Tutaj są skinki, które od tamtej pory mi jeszcze nie przyszły, które sobie wypłaciłem. Wypłaciłem sobie już część innych skinków też bardzo ciekawych. Miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie kolejna dostawa na moje konto, że dzisiaj będzie również dobry dzień i coś tam fajnego poleci. No, na, no, zaczynamy na razie dobrze. osiemnaście złotych do zera i do siedmiu. Coś strasznie strona laguje, tak mi się wydaje. I chyba tą stronę trzeba będzie zrestartować. Okej. Okej, widzicie, to już kurde koniec battle się dzieje. Jak to wygląda? sześćdziesiąt trzy złote, osiem, osiemnaście, trzydzieści, czterdzieści. Okej, czyli dostaliśmy wpierdol. I to srogi wpierdol. Yy, nawet battle nie zobaczyłem tak naprawdę, bo mam strona tak zlagowała. Może przejdźmy sobie, zobaczmy, co to w ogóle jest. Te nowe skrzynki, co tu jest? To są takie procentóweczki zero jeden, zero jeden, zero dwa. Tu są szanse na takie lepsze skiny, lepsiejsze zero cztery. Mamy procenta szans na to, jeden procent na to. Ej, otwórzmy sobie w battle te nowe sk-, te nowe bate-, te nowe batelki, te nowe skrzyneczki. Dajmy tryb underdog na trzy graczy. Mm, dorzućmy tu kilka tych nowych, tych od-, oczywiście tych dro-, od-, zaczynając od najdroższych. Najdroższy to chyba był ten Szeliga za dwieście dwadzieścia ziko, z tego co mi się wydaje, że tak, to jest ten. Na pewno tutaj wchodzi w grę jeszcze Nawcia chyba to jest. Tu mamy chyba Nexa. Tutaj nie wiem, co to jest, ale też widzę, że jest nowy, więc dołączy, dorzucimy go. pięćset czterdzieści osiem złotych taka batla i miejmy nadzieję, że coś ciekawego poleci oponentom naszym. Dodajemy oczywiście boty, bot Chad, bot Arnold. Panowie, róbcie co chceta, trafiajcie co chceta. Ja nic nie muszę trafiać, ale trafiajcie co chceta. Leci za dwieście siedemdziesiąt złotych mugloczek. Na sam początek elegancko. I mamy kosę dla bota Arnolda, Bowie Marble Fade. Teraz leci nam po M C za sto pięćdziesiąt, on ma te dwieście siedemdziesiąt złotych przewagi. I uwaga, rękawice mu lecą, ja pierdzielę, za trzysta dwadzieścia pięć złotych. Co my, jak my dzisiaj zaczynamy ten odcinek? dwa tysiące siedemset na sam początek. Ja pierdzielę, co tu się w tym momencie wydarzyło, to ja nie mam pytań. To ja kurwa nie mam pytań. Dobra, yy, jakim tak dropi, to zagrajmy jeszcze raz tryb underdog. Zagrajmy jeszcze raz te grubsze, te grubsze skrzyneczki troszeczkę.
Hmm. E, pójdźmy tego Zeusa po raz kolejny, pójdźmy w Nexa One the, uh, on the Ice. Nie wiem, co to jest. Spróbujmy tego. Yy, Be Activa to nie, ale dodamy sobie może Winchestera oraz dodamy sobie tego Shelly'ego po raz kolejny raz. siedemset czterdzieści dwa złote taka batla na trzech. Miejmy nadzieję, że jeszcze raz to wygramy i jeszcze raz im coś ciekawego rzuci. No Bowie Marvel Fake, bardzo ładna koska. Myślę, że dzisiaj sobie wlecimy jakąś koskę. Może rękawicki, rękawicki, rękawiczki do tego. Bot Chat, Bot Arnold po raz kolejny. Druga batla tak, taka sama z tymi samymi przeciwnikami. Mam nadzieję, że jeszcze raz trafią. Naprawdę, trafiajcie sobie co chce ta panowie. Ja nie muszę nic trafiać. Dobra, na sam początek po złotówce nam rzuciło, więc bardzo słabo. Leci nam U S P za trzysta trzydzieści złotych i już się robi ciężko. Ciężko się robi, bo dość duża przewaga. Leci nam mag za sto pięćdziesiąt złotych. Już jest bardzo ciężko, żeby to wygrali. Teraz jeszcze tutaj nie, liczę na tę skrzynkę, że im ta skrzynka coś rzuci. Ostatnia skrzynka, uwaga. Jaguar za trzysta czternaście nam. Niestety, niestety. Tryb zwykły by oddał tysiąc złotych. To delikatny plus byłby. Sprzedajemy wszystko. pięć tysięcy sześćset mamy w tym momencie, bo tamta emeczka poszła na sel chyba i Asimov z tego co mi nie przychodził, tak to mi się wydaje, na pewno. Dobra, od najdroższych, może ktoś ciekawego coś stworzył, nic nie widzę. A my sobie przejdziemy do trybu zwykłego na dwóch. Zwykły na dwóch, zrobimy sobie taką też troszeczkę grubszą battle. Dobra, tysiąc osiemset złotych. Próbujemy, próbujemy na dwóch graczy, tryb normalny. Jedna z najgrubszych batli na tej stronie zrobiona przeze mnie, tak mi się wydaje. Też nie wiem, czy na... Na, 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 na... Nie. Live chyba nie robiliśmy grubszej. Chociaż nie pamiętam. Dobra, bot Arnold. Nieważne, mam nadzieję, że to wygramy, tak? I ta batla się po pierwsze zwróci. Na sam początek Karrigan za sto dwadzieścia, nam leci za naklejka za pięćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych straty mamy. Teraz nam leci za dwieście czterdzieści, więc już jest fajnie. Mamy sto pięćdziesiąt złotych przewagi mniej więcej. Leci nam za sześć dych do złotówki, czyli mamy tą przewagę. Wleci nam flow za osiemdziesiąt jeden, super, powiększamy sobie tylko. Nuklear w tym momencie i leci mu właśnie, i leci mu za sześćset jedenaście złotych mag za trzydzieści cztery. Miejmy nadzieję, że tutaj te cztery, sk-, trzy, trzy skrzynki, co zostały, jeszcze tam coś rzucą. Mamy kosę, mamy kosę za siedemset siedemdziesiąt złotych. Jest elegancko. Leci nam Deagle za pilot za czterysta osiemdziesiąt złotych i Neptun. Proszę cię, Neptun. Neptun nie rzucił nic. Z-, a nie, pięćdziesiąt złotych. No i git, git. dwa sześćset, proszę bardzo, proszę bardzo. dwa sześćset, osiemset złotych zysku. Zajebiście, zajebiście. Robimy sobie od, od najdroższych. Ktoś może ciekawe, ktoś stworzył. Niestety tu nie widzę, żeby ktoś coś stworzył. Był Neptun, był ten.
Grande Zakolak za tysiąc trzysta złotych w Underdogu na trzech. Przywołujemy boty, oczywiście te sobie sprzedajemy. pięć tysięcy w tym momencie mamy. Dołączył do nas Santiago. Pozdrawiam bardzo serdecznie Santiago. Twój mniej więcej, no powiedzmy, że to jest partner, partner, twórca, nie wiem kto, ale po, po, pozdrawiam Santiago. Życzę Ci, żebyś trafił jak najwięcej. I Santiago, o to chodzi, o to chodzi, panie Santiago, trafia jak najwięcej. My nic nie musimy. Kos-, na sam początek kosa za siedemset osiemdziesiąt dwa złote, od razu to dodatkowo leci mu jeszcze A W P Hyperbeast za sto trzydzieści złotych, bo Traja ma delikatną przewagę nad nami. Miejmy nawie-, miejmy nadzieję, że on tą przewagę zwiększy, bo na razie jest nieciekawie. Dobra, nic nie poleciało, miałem szkoda, że nic nie poleciało. Mam nadzieję, że jakiś może haul poleci dla Santiago Ryana. Okej. O kurwa, dwieście jedenaście złotych to kosztuje. Dobra, mamy stratę, mamy przewagę z dwieście złotych nad Ryanem. Oż kurwa. Jak Ryan nic nie trafi, to jest pizda. Niestety. sześćset sześćdziesiąt czterysta złotych przewagi. Santiago fajnie rzuciło mu, ale niestety, bo Ryan też tutaj wkroczył, no niestety, niestety. Nie możemy wszystkiego wygrywać, pamiętajcie, nie możemy wszystkiego wygrywać. Zawsze musi być ta przegrana. Mm, zobaczmy, czy coś tu coś stworzy, jakąś fajną battle. Santiago, Nukleary, cztery. Czy chcę do niego dołączyć i zrobić batelkę? Z Santiago? Ryzykujemy. Ryzykujemy z panem Santiago. Drugi raz. To jest tryb normalny. Mie-, miejmy nadzieję, że to wygramy i nie będziemy tego żałować. Myślę, że to jest głupota, co zrobiłem. Ale leci nam na początek A W P za trzysta, temu leci za sześćset. Jest trzysta złotych przewagi dla, na, na stronę Santiago. Leciałem teraz tak, za pięćdziesiąt, temu za stówkę. Zostało jeszcze siedem skrzynek. O kurwa, i mamy G G w tym momencie. Już możemy sobie wyjść z tej skrzynki. Jaki jest procent na tego digla? cztery procent, okej. Czy to jest jeszcze wszystko do zrobienia? No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że ten deagle nam poleci. Jak ten deagle nam poleci... Jest za... Ale mu kolejny leci, ten, po raz kolejny mag. Niestety, niestety. Leci nam deagle, dobra. Dawaj, dawaj coś jeszcze, proszę, proszę, G four Skins, proszę cię. Proszę G four Skins, dwie ostatnie skrzynki. Ja pierdzielę. Musi nam polecić albo mag w tym momencie, nie, musi nam polecić Deagle. I, i... trzysta złotych różnicy, ja pierdzielę, jak ja bym to wygrał, to byłaby najdru-, najgrubsza batla, jaką kurde wygrałem na tej stronie. Niestety, podkusiło, podkusiło. Powiedziałem, że będę żałował, niestety, żałuję. Dobra, zróbmy tak, nas na razie wypłaca jakieś skinki jeszcze do gry. Dobra, wypłać, wypłacamy to. A my przechodzimy do bitewek dalej. Miejmy nadzieję, że... A i Santiago zrobił za osiem tysięcy. No sorry Santiago, już ci to nie wejdę. Jakbym wygrał, to bym wszedł może. Ale ci nie wejdę, bo nie mam pieniędzy w tym momencie. Takich.
Mm, osiemset trzydzieści trzy złote na dwóch. Chyba robi-, robimy, ryzykujemy. Aj, chuj tam. Dobra, zróbmy, zobaczmy, jakoś bit battle naszą cofnijmy może. pięćset czterdzieści to oglądaj, stwórz taką samą. Stwórz taką samą battle. Eee, na trzech. Dajmy teraz normalny, tryb normalny dodajmy. Bot Ryan, bot Arnold. Ten motylek fajnie widzi, fa-, fa-, fajnie tu widnieje. Miejmy nadzieję, że nam poleci ten motylek. Fajnie by było taką kostkę z lepszą zgarnąć, albo coś takiego, jeszcze droższego. Okej, dwieście siedemdziesiąt do dwustu trzydziestu. Ostro, co? Że Glock jest droższy niż kałaszek. Tutaj za dwieście osiem. Znów tam strona się pierdoli. Porówno. I Zeus Strike. Mamy przewagę jakieś pięć dych nad nim. Wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to. Fajna wygrana batla, bo to będzie tysiąc złotych w tej batelce, więc elegancko. Mm, więc elegancko. To, to, to zostało wypłacone z tego co widzę. Chyba jeszcze nie, ale to zrobię tak, tak. Sprzedajemy to. Dobra. Czyli A W P poszła na nasze konto w tym momencie. dwa dwieście siedemdziesiąt trzy. Ok, od najdroższych. Zróbmy jakąś batelkę jeszcze na naklejki. Dajmy takie trzy, takie dwa i taką jedną. Zróbmy coś takiego. Trzech graczy, tryb underdog. Stworzymy, przywołujemy od razu bota oczywiście. Bot Henry, bot Crusher, ok. Jak najbardziej mogą trafiać coś, my nic nie musimy. Znów się laguje strona, nie wiem, co się dzieje z tą stroną. Szybki restart. Ok, na sam początek fajnie poleciało. Dla nich, dla nas nic nie musi lecieć. Za sto siedemdziesiąt sześć złotych World Edit. Dla Henry'ego tu Fnatic teraz za osiemdziesiąt jeden złotych. Nie wiem, dlaczego głosu nie mam. O, mamy głosik. Apex nam leci za sto siedemdziesiąt złotych i w tym momencie jest troszeczkę słabo, bo mamy drugie miejsce. Mamy drugie miejsce. Na pewno wyprzedziliśmy Crushera. I my to przegramy przez to. Niestety, niestety tysiąc złotych było do wygrania. Żeby była fajna zwrotka. Skrzyneczka za sto dwadzieścia złotych. Takie ostatnie. Na sam koniec. No i co? Trzymajcie się. Cześć. Narka.